Niedługo po wyborach do Europarlamentu, bo już w lipcu uśmiechnięta Polska odpali nam podwyżki cen prądu i gazu. Rachunki mają skoczyć o jedną trzecią, a nawet o połowę. Na szczęście podwyżki z końca roku nie mają być już tak drastyczne. No i jak możemy się spodziewać, panaceum na zubożenie energetyczne, w które pcha nas ekipa Tuska, panaceum tym będzie wymiana źródeł ciepła oraz termomodernizacja. W końcu są na to fundusze unijne, prawda? Jednak teraz okazuje się, że te pieniądze nie będą dla każdego. Że to była tylko hagada.
Dla tych, których właśnie chcą ogłupić.
A dlaczego tak uważam, spytacie. Po pierwsze, przeczytałem dyrektywę budynkową, a po drugie, Róża von Duperstein w Radiu Z wygadała się, że banki komercyjne szykują już dla nas odpowiednie oferty. Zapraszam. Witam Was. Żeby nie było, Woźniakowa o kredycie mówi otwartym tekstem.
Izolacja domów oszczędza nam mnóstwo pieniędzy i zapewne będą na to zorganizowane dobre kredyty po to, żeby mobilizować nas wszystkich do tego, żebyśmy domy izolowali i wydawali mniej pieniędzy na, na energię.
Aha, czyli będziemy musieli wziąć kredyty na to, tak?
I niewykluczone, że będzie można wziąć tanie kredyty i jak wiadomo, tani kredyt jest najbardziej opłacalną rzeczą na świecie.
Czujesz to? Czujesz układ?
Czyli Rózia zafundowała nam najbardziej opłacalną rzecz na świecie. Dla przypomnienia, jeżeli ktoś by chciał jej podziękować, Rózia nie startuje od Tuska, ale od Hołowni i od plecaczka ewakuacyjnego. No ale zastanówmy się, ile ta impreza nas może kosztować, idąc za artykułem z Castoramy. Wełna mineralna, siatka, klej plus robocizna to koszt około ośmiu tysięcy za sto metrów. Zastrzegam, że te wyliczenia mogą być nieaktualne, że za te dwa trzy lata, kiedy zostaniesz przymuszony do wzięcia kredytu, ceny mogą być dwa trzy razy wyższe. Może nie tyle co robocizna, ale produkty. W końcu Bruksela systemowo nakręca popyt dla niemieckich i francuskich marketów w całej Europie, nie tylko w Polsce. Znalazłem też wyliczenia, ile to będzie kosztowało na mieszkańca bloku, chociaż nie są one adekwatne do tego, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, bo mówimy tutaj o wymianie źródeł ciepła, ewentualnie o fotowoltaice bez, bez termomodernizacji. Tymczasem Lubiński, prezes Wspólnoty Mieszkaniowej, wyliczył, że koszt wdrożenia dyrektywy dla wspólnoty mieszkaniowej liczącej około trzystu lokali wynosi trzynaście tysięcy złotych na mieszkanie, licząc bez termomodernizacji i wymiany okien. Okna bowiem nie należą do części wspólnych budynków, a więc ich wymiana spadnie na barki właścicieli mieszkań. Dyrektywa budynkowa spowoduje kolejny skokowy wzrost kosztów. Zwiększy się wysokość opłat na fundusz remontowy i to nawet trzykrotnie.
Czyli za te dwa trzy lata przy sztucznie nakręcanym popycie, przy inflacji, przy rosnących kosztach pracy i energii, myślę, że możemy mówić o kosztach plus pięćdziesiąt tysięcy od lokalu. Całe szczęście, że Rózia zafundowała nam kredyt
Uczciwy, sprawiedliwy, godny i rzetelny.
zapewne pod zastaw nieruchomości, którą termomodernizujesz. No, cudów nie ma. I teraz, żeby nam to nie umknęło, Rózia opowiada te rzeczy o kredytach z perspektywy polityki, która reprezentuje interesy Brukseli. Jak sama mówi, polskie interesy co najwyżej na drugim miejscu. No przepraszam, na drugim miejscu, ale z naszej perspektywy to, <laughs> to niewiele zmienia. No i teraz wczytując się w dyrektywę budynkową, ma się wrażenie, że była ona opracowywana razem z lobbystami sektora bankowego. No zobaczcie sami, żeby nie być gołosłownym, wyraz hipoteka pada aż osiemnaście razy. W tym również są tak zwane zielone hipoteki. Natomiast banki komercyjne szykują już dla nas oferty. Banki są gotowe, aby pomóc i wypełnić lukę, w tym dzięki nowym produktom, takim jak atrakcyjne kredyty i zielone programy hipoteczne. Według analityka finansowego I N G Marianne Lelux. Pamiętaj, że jeżeli nie wyremontujesz domu, a będzie miał on niską klasę energetyczną, to Ministerstwo Klimatu przywali ci karę. Cytując minister od Tuska, jakaś kara musi być.
Jakieś tam sankcje muszą być.
To zaraz, nie będzie kar w takim razie, pani minister?
Polityka
Żadnych?
to jest, to, to nie jest rozwiązanie jeszcze wdrożone, jest dyskutowane, rozwiązanie, jakie szczegółowe rozwiązania, na przykład w jaki sposób sankcje będą wyglądały, są jeszcze w opracowaniu.
Okej.
Więc skoro ci ludzie tak bardzo boją się powiedzieć, jakie kary dla nas szykują, to znaczy, że możemy się srogo zdziwić. Chociaż jedną z kar już znamy, nieruchomości o niskiej klasie energetycznej nie wynajmiesz ani nie sprzedasz. Parlament Europejski przyjął dyrektywę o efektywności energetycznej. Przewiduje ona między innymi wprowadzanie zakazu sprzedaży i wynajmu mieszkań niespełniających wymogów w zakresie generowania śladu węglowego. Ma to zmotywować właścicieli już istniejących budynków do inwestycji termomodernizacyjnych. Oczywiście będą dopłaty, tyle że prosta matematyka wskazuje, że dla wszystkich nie starczy. Unijny program Feniks przewidział na ten cel i inne sześć przecinek cztery miliarda złotych do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Natomiast roczny koszt może sięgać nawet i kilkunastu miliardów. Mówi o tym ekonomista Maciej Samcik. To jest częsty gość Gazety Wyborczej czy T V N u. Otóż posiłkuje on się danymi z GUS-u. W Polsce jest sześć przecinek dziewięć miliona budynków mieszkalnych, których sześć przecinek trzy miliona to budynki jednorodzinne, a ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy budynki wielorodzinne. Dane GUS. Przy założeniu, że trzeba by zmodernizować zmiana źródeł ciepła, termomodernizacja, być może fotowoltaika, dodajmy od siebie rosnące koszty pracy, energii oraz sztucznie nakręcany popyt, milion budynków i że jednostkowy koszt wyniósłby sto tysięcy złotych, mówimy o kwocie stu miliardów do dwa tysiące trzydziestego. W skali kraju i w skali roku nie jest to kwota porażająca. czternaście miliardów złotych rocznie. Czyli bardzo sprytnie pomyślane, albo będą ciebie dusić sztucznie pompowanymi cenami energii, albo termomodernizujesz, jeżeli nie masz pieniędzy, to się zadłużasz. Na szczęście.
Tani kredyt jest najbardziej opłacalną rzeczą na świecie.
No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Pamiętajcie, że Rózia von Trabant startuje z list Trzeciej Drogi, ale to Platforma Obywatelska wyhodowała potwora. Rózia nie ukrywa, że będzie realizowała przede wszystkim interesy Brukseli. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, poszukajcie, może was coś pominęło, może was coś zainteresuje. Zapraszam także na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.